Być może ten film uratuje komuś życie. Wielu nastolatków wybiera swoich idoli spośród znanych i popularnych postaci. Z jednej strony nie ma w tym nic złego, jeśli czerpią inspirację z pozytywnych cech osobowości lub charyzmatycznego charakteru. Ale co się dzieje, gdy ktoś od najmłodszych lat fascynuje się seryjnymi mordercami, podziwia przestępców i chwali krwawe zbrodnie? Co jeśli ten nastolatek pragnie być jednym z nich? Sprawa Dominy Cherry. Sara urodziła się w dwa tysiące drugim roku w Szwajcarii, a później przeprowadziła się do Bawarii w Niemczech. W tym kraju obowiązują bardzo surowe przepisy dotyczące prywatności, zwłaszcza w kwestii przestępców, dlatego dokładne imię dziewczyny pozostaje nieznane. W mediach nazywa się ją Sara M. Jej dzieciństwo było dość zwyczajne. Miała troskliwych i kochających rodziców, z którymi miała dobre relacje. Dobrze radziła sobie w szkole, była pracowitą uczennicą i miała wielu przyjaciół. Uwielbiała zwierzęta i miała nawet małego królika. W tym czasie nic nie wskazywało na to, że w jej umyśle może zrodzić się pragnienie krwi. Jako nastolatka Sara, podobnie jak większość młodych ludzi, stała się buntowniczką, wagarując w szkole i rozwijając zainteresowania, których rodzice nie akceptowali. Wielu przyjaciół i znajomych zauważyło, że stała się wrogo nastawiona i agresywna. Z tego powodu dochodziło do konfliktów, które prowokowała Sara. Czasami zachowywała się arogancko, ale w szczerych rozmowach skarżyła się na uczucie niepotrzebności i samotności. Szukając wyjścia z tej sytuacji, coraz bardziej zamykała się w sobie i stawała się coraz bardziej okrutna wobec innych. W tym okresie zaczęła wykazywać sadystyczne zachowanie. Jeśli kogoś nie lubiła, potrafiła go denerwować i wyśmiewać, najwyraźniej czerpiąc z tego dużo satysfakcji. Sara przestała przestrzegać szkolnego ubioru. Zamiast tego nosiła podarte dżinsy i używała mocnego makijażu, wyglądając jak typowa fanka heavy metalu. Niektórzy konserwatywni znajomi podejrzewali ją o czczenie szatana. Kiedy rówieśnicy pytali, dlaczego tak się ubiera, Sara odpowiedziała, że może sobie na to pozwolić, ponieważ dobrze zarabia, handlując swoim ciałem.
Oczywiście było to kłamstwo. Po prostu bardzo lubiła zwracać na siebie uwagę, co robiła w bardzo radykalny sposób, szokując wszystkich. Była gotowa na niegrzeczne zachowania, a nawet ataki fizyczne. Wyglądało to jak zwykły, trudny okres dojrzewania, który u każdego objawia się inaczej. Jednak sytuacja znacznie się skomplikowała, gdy Sara skończyła szesnaście lat. W tym okresie zaczęła eksperymentować z nielegalnymi substancjami. Po zażywaniu lekkich narkotyków przeszła na cięższe i rozwinęła poważną zależność. To zgubne uzależnienie zwróciło uwagę władz. Sara została zatrzymana i oskarżona o używanie nielegalnych substancji. W tym czasie zachowywała się wyjątkowo agresywnie, znęcając się nad funkcjonariuszami i próbując ich fizycznie skrzywdzić. Po tym wydarzeniu sytuacja jeszcze bardziej się pogorszyła. Sara zaczęła zadawać sobie obrażenia, nie ukrywając przed rodziną i przyjaciółmi tego, co robiła. Jej ręce były pokryte ranami, a jej rodzice bardzo martwili się o stan córki. Pewnego dnia, gdy weszli do jej pokoju, zobaczyli linę zwisającą z sufitu, przez co trafiła do szpitala psychiatrycznego. Tam przeszła badania i została zatrzymana na długotrwałe leczenie. Lekarze zdiagnozowali u niej zaburzenie osobowości typu borderline oraz halucynacje wynikające z używania nielegalnych substancji. Odnotowano również kilka łagodniejszych zaburzeń emocjonalnych. Specjaliści natychmiast rozpoczęli leczenie, ale pobyt dziewczyny w szpitalu nie przebiegał tak gładko, jakbyśmy chcieli. Po pewnym czasie ustalono, że próbowała namawiać innego pacjenta do odebrania sobie życia. Na szczęście udało mu się oprzytomnieć, lecz sytuacja bardzo niepokoiła lekarzy. W rezultacie jej leczenie zostało przedłużone, ponieważ psychiatrzy zauważyli pogarszający się stan pacjentki i zdawali sobie sprawę, że jej uwolnienie mogłoby być niebezpieczne. Dziewczyna spędziła kilka miesięcy w specjalistycznej placówce z powodu zidentyfikowanych destrukcyjnych tendencji w zachowaniu. W ciągu następnych kilku lat Sara regularnie trafiała do szpitala psychiatrycznego. Trwało to do siedemnastego roku życia, ale nic nie przyniosło poprawy.
Dziewczyna zaczęła mieć mroczną obsesję na punkcie seryjnych morderców. Cały swój wolny czas poświęcała na oglądanie seriali i kronik kryminalnych o najbardziej szokujących przypadkach ultraprzemocy. Jej ulubionymi seryjnymi mordercami byli Ted Bundy i Richard Ramirez. Miała dosłownie obsesję na punkcie tego drugiego, a jego portrety wisiały w całej sypialni. Jego twarz była na ekranie jej telefonu. Zdjęcie Teda Bundy'ego było wygaszaczem ekranu na jej komputerze. Na swoich profilach w mediach społecznościowych Sara regularnie publikowała zdjęcia seryjnych morderców, podkreślając, jakie namiętne uczucia w niej wywołują. Dzieliła się tam swoimi przemyśleniami na temat życia przestępców. Na przykład dziewczyna była pewna, że Kuba Rozpruwacz był kobietą, przez co ta postać stała się dla niej jedną z wyjątkowych. Pragnęła zabić. Podobnie jak jej idol, Richard Ramirez, narysowała pentagram na dłoni. W Niemczech obowiązują bardzo surowe przepisy dotyczące symboliki, więc taki czyn mógłby doprowadzić dziewczynę do więzienia na trzy lata. Jednak nigdy nie została złapana z tym symbolem na dłoni. Jej zachowanie stawało się coraz bardziej przerażające i niepokoiło rodzinę i znajomych. Obsesja stopniowo ewoluowała, aż Sara zaczęła się zastanawiać, jak to jest być światowej sławy seryjnym mordercą. Uczennica wyraźnie chciała zwrócić na siebie uwagę na wszystkie sposoby, ale przerodziło się to w patologiczną obsesję. Pomimo tych wszystkich szalonych pomysłów, w wieku siedemnastu lat dziewczyna miała chłopaka, Leona. Nie udało się ustalić dokładnych danych ani wieku, ponownie ze względu na bardzo surowe przepisy dotyczące prywatności w Niemczech. Podobnie jak jego dziewczyna, Leon zmagał się z zaburzeniami psychicznymi. Miał już rejestr karny i cierpiał na uzależnienie od zakazanych substancji. Sara zakochała się w nim na zabój, myśląc, że to ten odpowiedni facet. Spędzali razem każdą wolną chwilę, a w tym czasie dziewczyna dosłownie miała obsesję na punkcie intymności. Na początku ich związek był satysfakcjonujący dla obojga. Wydawali się być bardzo harmonijną parą. Leon dowiedział się o obsesji Sary na punkcie seryjnych morderców, ale nie przywiązywał do tego wagi. Akceptował także inną, niebezpieczną cechę swojej ukochanej, bo Sara mogła eksplodować dosłownie nieoczekiwanie i miała trudności z kontrolowaniem agresji.
Dziewczyna starała się, aby ich intymne relacje były coraz bardziej ekstremalne. Poprosiła, by ją bił i dusił. Stopniowo w ich związku narastał poziom przemocy. Z każdym razem chciała więcej i więcej okrucieństwa. Zaczęła nawet nagrywać swoje intymne relacje z chłopakiem. Ich związek trwał około półtora roku. Z czasem Leon czuł się coraz mniej komfortowo z tak dziwną dziewczyną. Ostatecznie zdecydował się ją porzucić, co było dla Sary prawdziwym ciosem. Naprawdę wierzyła, że będą razem na zawsze. Złamał jej serce, jednak okrutna natura dziewczyny nie pozwoliła jej po prostu odpuścić byłemu chłopakowi. Pragnęła zemsty. Sara zaczęła rozpowszechniać plotki wśród przyjaciół i znajomych. Oskarżała Leona o brutalność i przemoc, twierdząc, że opublikował w internecie jej intymne zdjęcia. Przyciągało to coraz więcej uwagi, którą tak bardzo kochała. Ale tak naprawdę nikt nie wierzył dziewczynie. Wszyscy wiedzieli, że w ten sposób po raz kolejny próbowała zwrócić na siebie uwagę. To ją jeszcze bardziej rozwścieczyło. Po tym zdarzeniu postanowiła, że musi zabić swojego byłego chłopaka. Jednak zamierzała nie tylko się zemścić, ale również zabić setki innych mężczyzn, bo dosłownie ich nienawidziła. Skupiła się na tych, którzy przypominali jej Leona. W kwietniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku złośliwość Sary osiągnęła apogeum. Minął zaledwie miesiąc od zerwania z chłopakiem, kiedy poszła do sklepu z narzędziami z przyjaciółką Franziską. Tam kupiła ogromny trzydziestocentymetrowy nóż. W tamtym momencie nie była jeszcze na tyle dorosła, aby dokonać tego zakupu samodzielnie i bez podejrzeń. Do zakupu potrzebowała kogoś pełnoletniego. Dzięki pomocy Franciski udało się zdobyć broń białą. Sara wierzyła, że nóż będzie jej ulubioną bronią do egzekucji mężczyzn. Po zakupie narzędzia zbrodni zrobiła research online. W ciągu kilku dni zadawała w wyszukiwarce dziesiątki mrocznych pytań. Interesowało ją, jak szybko można umrzeć po dźgnięciu nożem w szyję, płuco, serce i inne części ciała. Przeglądała także informacje o swoich ulubionych seryjnych mordercach, starając się zgłębić szczegóły okoliczności śmierci każdej z ich ofiar. Dziewczyna próbowała zrozumieć nie tylko sposoby zabicia osoby, ale także jak pozostać poza zasięgiem policji.
Oczywiście zadawanie takich pytań za pomocą wyszukiwarki, którą można łatwo śledzić, jest głupie, jednak Sara się tym nie przejmowała. Młodociana przestępczyni chciała dowiedzieć się, kto był najskuteczniejszym seryjnym mordercą pod względem liczby ofiar. Wtedy usłyszała o słynnym zabójczym lekarzu o imieniu Harold Shipman, znanym lepiej jako doktor Death. Oficjalnie udowodniono mu dwadzieścia osiem przestępstw, ale według innych źródeł mógł być odpowiedzialny za aż dwieście pięćdziesiąt morderstw. Dzięki tej ogromnej liczbie ofiar zyskał status najbardziej fascynującego zabójcy dla Sary. Oprócz otwartego korzystania z przeglądarki, Sara popełniła co najmniej dwa kolejne błędy. Postanowiła zostać seryjnym mordercą, który pobije rekord doktora Shipmana. Natychmiast podzieliła się tym pomysłem ze swoim kumplem w mediach społecznościowych. Później powiedziała o tym przyjaciółce, tej samej, która pomogła jej kupić nóż. Oczywiście nie zrobiłaby tego, gdyby miała na uwadze swoją prywatność. Pożądanie sławy stało się dla niej ważniejsze. Na tym etapie konieczne było zastanowienie się, jak zwabi swoje ofiary. Wkrótce dziewczyna zarejestrowała się na serwisach randkowych, przyjmując pseudonim Domina Cherry. Wybór imienia Domina nie był przypadkowy, oznaczał dominację. Jej zdaniem internet był idealnym miejscem do łatwego nawiązywania znajomości i pozostawania incognito. Zamierzała za pomocą swojego konta zwabiać mężczyzn i ich zabić. Sara planowała zabrać jak najwięcej ludzkich istnień, zanim zostanie złapana. Profile na dwóch portalach randkowych zostały utworzone i przygotowane dwudziestego ósmego kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Na swoim profilu opisała się jako seksowna biała dziewczyna, dziewiętnastoletnia dziewica, która woli pocałunki i B D S M. Aby wzbudzić zainteresowanie potencjalnych ofiar, zamieściła swoje intymne zdjęcia na stronie. Po utworzeniu profilu szybko zdobyła dziesiątki fanów. Oczywiście jej atrakcyjny profil przedstawiający piękną dziewiętnastoletnią dziewicę ze szczerą prezentacją nie mógł pozostać niezauważony. Nie spieszyła się, dlatego postanowiła dokładnie przemyśleć wybór najbardziej odpowiednich ofiar wśród mężczyzn. W ciągu następnych trzech dni Domina Cherry zaczęła komunikować się z coraz większą liczbą nieznanych mężczyzn, aby dowiedzieć się, który z nich zasługuje na miejsce numer jeden na liście ofiar. Wszystkie rozmowy były typowe. Dziewczyna twierdziła, że ma szerokie doświadczenie w kontaktach z mężczyznami, jednocześnie zapewniając, że jest dziewicą.
Jedną z pierwszych osób, z którymi Domina zaczęła się komunikować, był mężczyzna o imieniu Sam. Upewniła się, że jest pełnoletni, po czym umówiła się z nim na spotkanie trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Już czwartego maja szybko dogadała się z innym mężczyzną, który w sieci posługiwał się pseudonimem Matt. Przedstawił się jako nauczyciel i wyznał, że bardzo interesuje się jej niestandardowymi praktykami intymnymi. Był zachwycony zainteresowaniami Sary i jej zdjęciami, więc zaproponował jej spotkanie i seks w samochodzie. Jednak dziewczyna namawiała go, by pojechał do wiejskiego domu, a on się zgodził. Inny mężczyzna, Antoni, umówił się z Sherry na spotkanie piątego maja. Był jednym z tych, którzy zaproponowali rolę niewolnika dla dziewczyny. Chciał nawet zrobić jej prezent, własny samochód. Warto zauważyć, że wielu mężczyzn, z którymi Sara rozmawiała w ciągu trzech dni, złożyło podobne obietnice. W sumie potencjalnych ofiar, z którymi prowadziła korespondencję, było dwieście dwadzieścia cztery. Planowała codziennie zabijać przynajmniej jedną osobę. Jednak Sara ponownie popełniła pochopny krok, wyznając plan swojej przyjaciółce. W tej korespondencji poinformowała, że zamierza pozbyć się każdej nowej ofiary, najpierw ją unieruchamiając, a następnie zabijając nożem. Mimo to nawet na tym etapie przyjaciółka nie traktowała na poważnie tego, co mówiła Sara. Dziewczyna była świadoma jej pragnienia uwagi z zewnątrz. Oczywiście tacy ludzie, patologiczni kłamcy, nie zawsze są brani na poważnie, zwłaszcza gdy twierdzą, że zamierzają robić rzeczy tak ekstrawaganckie jak seryjne mordowanie. Podczas osobistych korespondencji z dziewczyną pojawił się nowy mężczyzna o imieniu Zaid. Wszystko, co o nim wiadomo, to to, że był emigrantem z Iranu, który w momencie spotkania z Dominą miał trzydzieści dziewięć lat. Przeniósł się do Niemiec w dwa tysiące czternastym roku i mieszkał w tym kraju od około siedmiu lat. Mężczyzna był najstarszy na jej liście. Powiedział swojej nowej dziewczynie, że jest członkiem dużej rodziny i ma sześciu braci. Zaid przeprowadził się do nowego kraju po śmierci rodziców. Tutaj znalazł pracę jako prywatny ochroniarz, a w wolnym czasie spędzał godziny grając w piłkę nożną, którą uwielbiał. Wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przeglądał strony randkowe, gdzie natknął się na oszałamiające zdjęcie Sary, co zaprowadziło go do Dominy Cherry. Zawsze marzył o założeniu rodziny i propozycja młodej piękności go zaintrygowała.
Spotkanie z tą osobą miało miejsce pierwszego maja, gdy napisał do dziewczyny o dziesiątej pięćdziesiąt trzy rano. Szybko rozpoczęli rozmowę, a Zeid wspominał, że ma samochód. Warto zauważyć, że wśród setek mężczyzn, z którymi rozmawiała dziewczyna, nie wszyscy byli naciągaczami szukającymi tylko przygód z dziewiętnastoletnią dziewicą. Irański imigrant wydawał się naprawdę w niej zakochany i chciał zbudować z nią poważny związek. Po prostu w poszukiwaniu partnerki postanowił poeksperymentować. Nie zdawał sobie jednak sprawy, że wisi nad nim śmiertelne niebezpieczeństwo. Kiedy Sara dowiedziała się, że ma on samochód, zaproponowała spotkanie tej samej nocy. Około godziny dwudziestej Zeid miał ją odebrać z najbliższego przystanku autobusowego. Następnie planowali udać się do domku Sary, położonego w lesie poza miastem. Resztę dnia początkujący seryjny morderca planował spędzić na wyjaśnianiu zawiłości nadchodzącej sprawy. W tym czasie w jej przeglądarce pojawiły się nowe, złowieszcze zapytania. Chciała dowiedzieć się, ile czasu zajmuje wykrwawienie się osoby i jakie rany są w tym procesie najczęstsze. Interesowało ją również, w jaki sposób można najskuteczniej pozbyć się ciała. W tej samej chwili do jej domu z niespodziewaną wizytą przybył jej były chłopak Leon, aby odebrać swoje rzeczy. W pewnym momencie Sara poczuła nagły wybuch złości i chciała go zabić na miejscu. Jednak Leon był przygotowany na taki obrót sprawy, ponieważ przyszedł do jej domu ze swoim przyjacielem. On został na zewnątrz, ale został poinformowany, że jeśli nie wyjdzie w ciągu dziesięciu minut, to znaczy, że była go zaatakowała. Sara zauważyła mężczyznę na dziedzińcu i porzuciła pomysł zabicia Leona. Około dziewiętnastej trzydzieści siedem Domina była już gotowa na spotkanie ze swoją pierwszą ofiarą. W tym momencie napisała do dwóch swoich przyjaciół, w tym do dziewczyny, która pomogła jej zdobyć nóż, informując, gdzie i jak zamierza się pozbyć mężczyzny. Poprosiła ich, aby życzyli jej powodzenia. Jej przyjaciółka zaczęła się poważnie niepokoić. Zrozumiała, że intencje Sary są bardzo poważne. Jeśli miałaby wiedzę o przestępstwie i nie zgłosiłaby się na policję, mogłaby zostać uznana za wspólniczkę. Później policja potwierdziła, że zadawała ona podobne pytania w wyszukiwarce. Trudno stwierdzić, jak dokładnie niemieckie prawo postrzegało takie zachowania, więc nie znalazła ona konkretnej odpowiedzi na to pytanie. Niemniej jednak dziewczyna postanowiła nie zgłaszać sprawy na policję.
Około godziny dwudziestej, zgodnie z umową, Zeid podjechał swoim samochodem na przystanek. Do jego samochodu natychmiast wsiadła urocza Domina. Szybko zaczęła go uspokajać rozmową i zaczęli flirtować. Dziewczyna próbowała stworzyć komfortową atmosferę i uśpić czujność ofiary. Poinformowała Zejda, że do jej chaty w lesie jest około pół godziny jazdy, po czym wskazała drogę w kierunku fikcyjnego domku. Zeid nie podejrzewał, że dziewczyna kłamie. Nie miała żadnych wiejskich chat ani domów. Celem przestępczyni było jedynie zwabienie ofiary jak najdalej od miasta w ustronne miejsce, aby nie zwracać na siebie uwagi. Po około pół godzinie jazdy skręcili w polną drogę. Po przejechaniu kawałka w głąb lasu zatrzymali się. Sara odwróciła uwagę Zejda swoim telefonem, po czym dźgnęła go trzydziestocentymetrowym nożem w szyję. W tym momencie jej plany zaczęły się sypać, ponieważ mężczyzna nie umarł natychmiast, jak się spodziewała. Zamiast tego Irańczyk zaczął z nią walczyć, co wprowadziło ją w panikę i zmusiło do ucieczki, mając nadzieję, że po prostu wykrwawi się i umrze. Udało mu się jednak dotrzeć do torów, z których wyszedł na drogę i zaczął zatrzymywać samochody. Na szczęście w samochodzie, który się zatrzymał, była pielęgniarka. To był prawdziwy cud. W stanie krytycznym mężczyzna został przewieziony do szpitala. Niestety zapadł w śpiączkę, a lekarze nadal walczyli o jego życie. W tym czasie po mieście krążyła aspirująca seryjna morderczyni. Wróciła pieszo, ale była boso. Jej rajstopy były podarte. Sara błąkała się po ulicach we krwi, ignorując otaczających ją ludzi i mamrocząc coś pod nosem. Jeden z przechodniów zadzwonił na policję. Miało to miejsce zaledwie trzydzieści siedem minut po tym, jak próbowała zabić swoją pierwszą ofiarę. Policjanci, którzy przybyli na zgłoszenie, zatrzymali w pobliskim mieście Ebermannstadt Dominę, która była cała we krwi. Próbowali dowiedzieć się, co się stało. Funkcjonariusze zasugerowali nawet, że mogła kogoś zabić w samoobronie. Jednak Sara odpowiedziała wprost, że nic takiego się nie wydarzyło. Nikt jej nie zaatakował, a ona po prostu chciała odebrać komuś życie. Policjanci byli w szoku i ją aresztowali.
W tym czasie lekarze desperacko walczyli o życie Zejda. Niestety pozostawał w śpiączce, a dwa tygodnie po ataku z Iranu przyleciała jego rodzina. Rodzice i bracia byli stale w pobliżu placówki medycznej, modląc się o jego przebudzenie. Niestety po dziewiętnastu dniach śpiączki mężczyzna zmarł. Związek Sary z tą zbrodnią został już ustalony, dlatego po śmierci mężczyzny jej oskarżenia zostały przekwalifikowane z usiłowania zabójstwa na zabójstwo z premedytacją. Domina nie okazywała absolutnie żadnej skruchy i litości dla swojej ofiary. Była zdenerwowana tylko tym, że została schwytana przez policję i nie mogła zrealizować swojego planu zabicia wielu mężczyzn. Podczas pobytu w więzieniu dziewczyna nosiła cywilne ubrania. Chciała nosić pomarańczową robę jak jej idole, ale dostępne w Niemczech kolory jej nie odpowiadały. Podejrzana poprosiła również o umieszczenie w swojej celi plakatów z seryjnymi mordercami, ale jej odmówiono. Sara zachowywała się jak szalona. Pewnego dnia podczas wizyty matki poprosiła, aby dokończyć to, co zaczęła, czyli zabicie za nią Leona. Kiedy w dwa tysiące dwudziestym drugim roku rozpoczął się jej proces, dziewczyna nie wyrażała żadnych wyrzutów sumienia. Otwarcie przyznała się do tego, że chce zostać seryjnym mordercą, do czego została popchnięta przez byłego chłopaka Leona, który ją porzucił i dlatego chciała zemścić się na jak największej liczbie mężczyzn, zabijając ich każdego dnia. Sara była zniecierpliwiona, że jej plan nie powiódł się tak szybko. Później wydarzyło się coś nieoczekiwanego dla Sary. Chłopak, którego oskarżyła o wszystko, Leon, pojawił się, by zeznawać. Wtedy Sara oszalała. Dosłownie próbowała wyrwać się ze swoich kajdan, by zaatakować go na sali sądowej, jednak została zatrzymana. Prokurator twierdził, że ta dziewczyna stanowi poważne zagrożenie dla społeczeństwa. Była całkowicie otwarta na to, że chce nieść śmierć niewinnym, co już udowodniła, zabijając irańskiego imigranta. Wiek Sary, która w momencie procesu miała zaledwie osiemnaście lat, sąd uznał za okoliczność łagodzącą. Została skazana za morderstwo i otrzymała jedynie dwanaście lat więzienia. Następnie na sali sądowej narysowała na dłoni pentagram i pokazała go wszystkim obecnym. W ten sposób skopiowała najsłynniejsze zdjęcie Richarda Ramireza, który pozostał jej idolem.
Sędzia, który rozpatrywał tę sprawę, skomentował ją w następujący sposób. Niezwykle rzadko sprawca zabija człowieka z pragnienia morderstw i to jest właśnie taki przypadek. Następną osobą w sądzie w tej sprawie była przyjaciółka Sary, Franceska. To ta sama dziewczyna, która nie zawiadomiła policji po tym, jak dowiedziała się o planach Sary. W końcu, gdyby powiadomiła policję o planach Dominy, można by zapobiec morderstwu. Zgodnie z prawem mogła otrzymać wyrok do pięciu lat, ale z jakiegoś powodu wszystkie zarzuty zostały wobec niej wycofane i nie poniosła za to żadnej odpowiedzialności. Główna bohaterka tej historii odbywa karę nie w więzieniu, ale w szpitalu psychiatrycznym. Pozostanie tam do zakończenia leczenia. W ten sposób może pozostawać pod obserwacją znacznie dłużej niż pierwotnie orzekł sąd, ale tylko wtedy, gdy leczenie jej nie pomoże lub gdy nie uda się jej przekonać psychiatrów, że wyzdrowiała. Jeśli podobała Wam się moja praca, zasubskrybujcie kanał, dajcie łapkę w górę i omówmy tę historię w komentarzach. Dbajcie o siebie i swoich bliskich. Bądźcie ostrożni.